Kochana Polsko, twoja odzyskana niepodległość ma dziś 104 lata i moje 104 słowa dla ciebie. Ukraina i Polska razem. Jesteś naszą siostrą. Różnie było między nami, ale jesteśmy krewnymi, jesteśmy wolni. Gdy nasza odzyskana niepodległość miała 30 lat, Polska była obok. Pamiętam nasze wspólne szczęście, radowaliśmy się razem. Kiedy znów spotkaliśmy się ze starym wspólnym wrogiem, Polska obok. Ukraińcy zawsze to będą pamiętali. Będą pamiętać, jak przyjmowali nasze, jak nam pomagają. Wasi ludzie, nasi sojusznicy. Wasz kraj, nasza siostra. Wasza przyjaźń na zawsze. Nasza przyjaźń na zawsze. Nasza miłość na zawsze. Razem będziemy zwycięzcami. Z Dniem Niepodległości, Polsko! Z Dniem Niepodległości, droga!